Nowenna do Ducha Świętego.
Dzień siódmy.
Rezultaty postępowania według Ducha. W pełnym zaufaniu pragniemy żyć w Jezusie Chrystusie. Stańmy więc przed Nim jak przed najlepszym przyjacielem, który wszystko rozumie, któremu można powierzyć każdą troskę, oddać każdy ból. Gdy w tej ufności zasłuchani w Jego Słowo przytulimy się do Jego serca, to w naszym sercu zagości pokój, radość i miłość. Ponieważ jak pisze święty Paweł,
Owocami zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie.
aby taka uzdrawiająca relacja była możliwa, potrzebne jest pragnienie, ufność i otwarte serce. I jak mała iskierka potrafi rozpalić świat, tak tchnienie Ducha Świętego potrafi przemieniać ludzkie serca. Bo jak mówi Pan,
Dam wam serce nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Odbiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała.
gdy więc będziemy umierać dla ciała, a żyć dla ducha, będziemy mogli powiedzieć za świętym Pawłem:
Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Choć nadal prowadzę życie w ciele, jednak obecne życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie.
z pragnieniem bliskości Boga w sercu módlmy się. Duchu Święty Boże, uzdrawiaj nasze relacje z Jezusem, abyśmy w pełni się z Nim jednoczyli.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Duchu mądrości,
Zmiłuj się nad nami. Duchu rozumu,
zmiłuj się nad nami. Duchu Zmiłuj się nad nami. Duchu męstwa, zmiłuj się nad nami. Duchu umiejętności, zmiłuj się nad nami. Duchu pobożności, zmiłuj się nad nami. Duchu bojaźni Bożej, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, przyjdź w tę noc. Siedem darów mi dziś daj. Daj mi czerpać swego źródła, by pragnienia ustał czas. Duchu Święty, przyjdź w tę noc. Siedem darów mi dziś daj. Daj mi czerpać swego źródła, by pragnienia ustał czas. Duchu Święty, przyjdź w tę noc, przyjdź.